Hmm.
Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z naszego Harry'ego Pottera. Yy, jesteśmy już w następnej części, bo jak ktoś nie widział, to yy, Harry'ego Pottera tego jeden cztery przeszedłem już na sto procent. Mia-, miały być zapisy streamów na YouTubie, ale powiem wam tak. Yy, był taki moment, yy, że ten zapis, co żeśmy go przechodzili tutaj na YouTubie, nie? Yy, no, lekko mówiąc, yy, zrobiłem grę na sto procent, no nie, ten. I potem zacząłem ją maksować. No i przyszedł moment na tam robienie tych, e, czemu nie mogę? O, przyszedł moment na robienie, yy, tych mm, lekcji z czarami. No i jak była Wingardium Leviosa do zrobienia, to tam było takie pomieszczenie, e, które, w którym trzeba było za pomocą, e, czaru Reducto tam otworzyć sobie przejście, nie? No i ja to przejście sobie otworzyłem za pierwszym razem, wszedłem tam, ale trzeba było mieć postać z czarną magią. Więc wszystko było super. Do momentu jak, y, nie poszedłem odblokować sobie postaci z czarną magią, tylko po to, żeby się okazało, y, potem, że yy, chyba tak mogę po prostu, tak. Żeby potem się okazało, że jednak to przejście, jak tam się cofnąłem, jest nagle zablokowane. I wkurzyłem się. Zrobiłem nowy zapis. To w ogóle mnie ciekawi, czy ja jestem w stanie zabić wszystkich, bo ja pamiętam, ja próbowałem kiedyś zabić ich wszystkich, ale chyba, chyba oni się nie kończą. Eee, no. I próbowałem to zrobić. Zrobiłem nowy zapis. W cztery godziny przeszedłem całą grę. Yy, po czym wymaksowałem ją w kolejne pięć sześć godzin. No i aktualnie jest tam sto procent i full osiągnięć. Yy, nie streamowałem tej drugiej części już, jak przechodziłem po prostu na szybko, bo miałem szczerze, byłem już tak zerwany na to, że miałem wywalone. Nie wiem, czy nie, nie powinien dać mi się po prostu zabić.
Dobra. Wszyscy zabici. Bo jakbym się im dał zabić, to chyba po prostu im pominął od razu do cutscenki. No i niestety teraz Harry będzie miał problemy. Wal się, dziadek. Znaczy wujek. Wal się, frajerze. Na ryj. No, ogólnie w, jakby w przeciwieństwie do poprzedniej części, którą graliśmy, yy, T O pięć siedem grałem. Nawet chyba raz przeszedłem w życiu z bratem. Yy, jak w to graliśmy w to we dwóch. Więc tu mniej więcej wiem, jak lecą poziomy. Pamiętam, że ten poziom <laughs> pierwszy kupiłem tą grę. Yy, ja miałem, ile miałem lat wtedy? siedem? osiem? Yy, to kupiłem, kupiliśmy tą grę i odpaliłem. Podobno było tak, że ja nie poszedłem tam do szkoły, mój brat... Yy, znaczy ja poszedłem do szkoły, mój brat nie poszedł, bo był chory, no i niby zagrał w tą grę. Przeszedł pierwszy poziom, no i ja miałem problem z tym pierwszym poziomem, nie mogłem go przejść. Jak to, to do tego momentu, w którym jesteśmy, to przeszedłem. Ale zaraz wam pokażę, w którym momencie ja się poddałem. I nie mogłem przejść dalej, po prostu się zblokowałem. Bo byłem trochę, no... Nie, po prostu nie czaiłem, o co chodzi, no i musiałem czekać na brata, aż mi w końcu powie. I jak to trzeba przejść. No i właśnie w tym momencie tu się zablokowałem. Nie sorry w ogóle, że tak dużo gadam, ale jakoś rozgadany dzisiaj jestem. Ogólnie to tak. Yy, wiem, że potrzebuję tego ziuta. Tu jest, tu gdzieś jest jedna babka. Yy, tylko trzeba to poskładać. Jak to złożymy, to chyba będzie można ją wyciągnąć, nie? Coś takiego było. Jest. Mamy jedną. Tu jest druga. Chyba. Yy, serio, yy, ja to przechodziłem... Ta, jest, widzę. Ja to przechodziłem lata temu. Ej, czy... Aha, bo to z drugiej strony. Ja to przechodziłem lata temu, ja jeszcze nie pamiętam tak w stu procentach, jak to dokładnie wyglądało, ale plus minus coś tam kojarzę. Dobra, mamy tą drugą babkę. I pełno monet. W ogóle z tego co słyszę, to chyba tutaj też mam zbugowany dźwięk w tej części. To, to chyba jest wina tej gry. Bo nie wiem, czy też słyszycie to takie pykanie.
Dobra, a tu co, co to? Nie wiem. Dobra, i tym młotkiem pewnie mogę ją tu tak. Cyk. O, jest. I teraz właśnie to, te, ten moment tu. Ja miałem ich wszystkich miałem tutaj yy, jakby od-, odblokowanych, nie? Nie. Miałem tą babkę tam, tego gościa tu, jej nie miałem odblokowanej, bo ona była tu w tym, nie? I nie, ja nie wiedziałem, że to trzeba zbudować i ja tu siedziałem i ja się zastanawiałem, dlaczego jak robię tak, to nie odblokowuje mi się ten Moody. No teraz już wiem, jak to działa, to jako tako idzie. I w tym samym albo w następnym poziomie miałem też problem, yy, który zaraz wam pokażę. Bo ogólnie wydaje mi się, że te, te poziomy będą szybkie, dosyć szybko szły, bo ta gra nie była jakaś giga długa. Mówię, ja... Aha, automatycznie mi zmieniło. Yy, Ja tą grę, no, yy, znaczy ja poprzednią grę przeszedłem w cztery godziny, a tu zakładam, że poziomy są tak samo długie. Plus poziomy mają jakby... Yy, plus ja te poziomy już znam, plus minus. Ja, ja przeszedłem, na pewno pierwszy rok przeszedłem, czyli ten piąty. Szósty chyba też, siódmego i ósmego roku, znaczy piąty i szósty rok przeszedłem i siódmy rok na dwie części jest podzielony. I ja tych dwóch części chyba nie przeszedłem zbyt dużo razy, tylko przeszedłem ją z raz. No a ten piąty i szósty rok to przeszedłem naprawdę z cztery pięć razy. Tylko nigdy nie potrafiłem dokończyć gry. Oj, Harry, masz problemy. Widzisz to w gazecie? Jak już piszą to w gazecie, to jesteś skończony, koleżko. Bo to stare babcie potem patrzą na to i mówią: o, ten pan jest tutaj niegrzeczny. My mu, my mu nie dajemy tutaj stu złotych, jak przychodzi i mówi dzień dobry na klatce. Znaczy, no, wiecie co chodzi. O, dokładnie. I tu, tu jest drugie <laughs> miejsce, w którym się zablokowałem. Ja mam nadzieję, że się nie zablokuję teraz też i tym razem, bo tu problem jest taki, że to muszę naprawić. Chyba. Dobra, mamy to. I ogólnie to właśnie, bo tu jest to. Ja wiedziałem, ja widziałem to tam, tylko nie wiedziałem, jak ja mam tam przejść. I ja chyba tego nie widziałem, że to można naprawić tutaj. I to już na pewno, z tym już na pewno czekają na brata. M- mógłbym? Dzięki. Dobra, no i lecimy sobie tu dalej.
To, to, tu tak, to muszę zakręcić. A mogę, mo, mo, mogę? Mogę po to wejść? Mo, mogę to, mogę? Proszę, pozwólcie mi po to wejść, bo chcę dziesięć tysięcy. Dzięki. I kraftujemy sobie samolocik z papieru. Ty. Ja cały czas słyszę ten dźwięk taki pyk, pyk, pyk. No jest ten dźwięk. Czekajcie, ja go spróbuję zaraz naprawić. Dajcie mi chwilę. Dobra, spróbujmy teraz. Może będzie lepiej. Nie wiem. Dobra, co mamy tu zrobić? Mamy mu znaleźć żabcie. Żabcie chcesz, koleżko, tak? Czekajcie, to jest do skraftowania tu. A nie. O, jest żabcia. Dawaj nam ten. Yy... Co to jest? Aha, teraz robimy se to gówno do przejścia. Kręć tym. Chyba Harry'emu się tamte drzwi niezbyt spodobały. Tak, tylko strzelam. To jest Umbridge, ta babka coś tak cieszy, głupia? I się denerwuje?
No jest, pierwszy poziom skończony. Dobra, nie mogę tego pominąć. Trochę mnie to boli. I tu chyba już system kupowania postaci jest lepszy. Może jestem w stanie się dowiedzieć jeszcze tu. O! Idealnie, tu system kupowania postaci powinien być lepszy, bo tu postaci się kupowało. Nie, tu się czary kupowało, to pamiętam. I wiem, że tutaj jest, będzie sklep Weasleyów. A postacie się kupowało... Nie, jest dalej szczerze jest ten dźwięk. Nie wiem, jak to naprawić. Oho, jest! Właśnie tu. A czemu mamy jakieś postacie już podblokowane? Chyba, że dlatego, że jestem właśnie na tym. Na tym... Harry Potter Collection. No tu, tu na przykład mam... Tu mam Harry'ego z balu, tu mam Hermionę jakąś z, też z balu. No nie wiem. Chłopcy się wywali na głupi ryj. O, ale dwa tysiące. Da, dawaj to. Ej. Ja to chcę. Dzięki. A właśnie, szczerze posrane jest dla mnie to, to, to co z tym mówiłem, z tym dźwiękiem, że ten Harry Potter to jest jedyna gra, w której to mam. Naprawdę. I to i tylko przez nagrywania. Bo jak już byłem na tym, yy, jak już sam, sam siedziałem i grałem set, nie było tego dźwięku w ogóle. Ani, jedny, ani razu tego nie słyszałem. A jak nagrywam, to jest to co chwilę praktycznie. To jest dla mnie chore. O, dzięki za klocek.
No ale jakoś trzeba przeżyć z tym dźwiękiem, no to jest po prostu, no nie moja wina. No, tak, no i to jest tak samo. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i będą cztery, cztery jakby... Yy, cztery tablice tutaj, nie? Tak jak w poprzednim. Tak więc... Lecimy sobie dalej. Jesteśmy w London. London. To nie Londyn, London. Po, mimo tego, że gram po, po polsku, no nie, to nazwy no po angielsku. Bo po co? Po co je tłumaczyć? King's Cross. Królewskie skrzyżowanie. Aha, i ty chcesz tego. Bileta. Dawaj, tylko jednego. Ciuf, ciuf, ciuf. Dobra. Yy, zaczynamy. Mogę się ruszyć? Dzięki. Dobra, nie chcę mi się tego robić, szczerze. Ty coś masz? Luna? Nie, nic nie ma. Dobra, po prostu lecimy do przodu, nie będę tu nic... Boże, ale tutaj ten duch się rusza, chociaż a nie tak jak w tamtym. Bo w tamtym poprzednim Harry Potterze to ten duch przecież tak się rusza jak ślimak. Że mi się nawet... Aha, bo tu musimy wjechać. To pamiętam. Ale ten dźwięk to jest chyba zbugowany dźwięk czegoś konkretnego. Że to jakaś rzecz po prostu ma zbugowany dźwięk. I to wszystko jest od tego. No dobra, teraz trzeba znaleźć jeszcze drugie kółko. A gdzie jest drugie kółko? Nie wiem. Na pewno nie tu. Na pewno też nie tu. Tam jest postać. To widać. Tu nie. Yy... Stupcaj. Czy ta pszczółka? Nie. Ta pszczółka mi nie da kółka. Ty, no gdzie jest to koło?
A, Je- Jezu, ja jestem... Ja jestem po prostu ślepy. Już możemy, dzięki. Możemy w końcu do Hogwartu wejść? Czy już coś muszę? Nic nie muszę, dobra. No i ta Umbridge. Głupia pizda. Tak, w ogóle widzowie, jak jesteśmy tak w środku odcinka, to chciałem tylko was zaprosić na mojego Twitcha, na którym gramy sobie w różne gierki. Czy tam w C, ostatnio w C S A trochę grałem, czy w jakiegoś Fortnite'a i tak dalej. Wiecie jak jest. Tak więc link jest w opisie w każdym odcinku. O, dzięki za tą postać. Jak mówię, link jest w odcinku. Link jest w opisie pod odcinkiem. No i was tam zapraszam. No. Myślę, że wszystko zrozumiałem. A my lecimy sobie za duchem do kolejnego poziomu. Chociaż nie wiem, czy nie skończymy w tym miejscu odcinka i po prostu ja sobie nagram jeszcze jeden na zapas. Bo kurde, ten dźwięk mnie tak denerwuje. Ty, ale lepiej wygląda ten Hogwart w tej części niż w, w tym jeden cztery. Taki lepszy ma klimat trochę. I ta grafika jest faktycznie taka ulepszona, nie? Dobra, tu, jak tu się zacznie nowy poziom, to po prostu kończymy odcinek. Chociaż nie, to chyba po prostu będzie lekcja czaru jakiegoś.
Ooh.
No to lecimy. Czerwony, żółty, niebieski. Czerwony, żółty, niebieski, zielony. Dobra, czyli to nie to. Yy, no dobra, a jak ja mam... Okej. Tu mogę tego ziomka odblokować przy okazji. No dobra, no i tu musimy wykręcić właśnie kociołek. Aha, i tu teraz pod A się wrzuca rzeczy, no dobra. Mm. Dobra, Neville, co ty mi dasz? A, on mi tu tego zęba wywalił. Ym, no i brakuje mi tylko kości. I gość pewnie będzie tutaj, nie? Tak jest. O, i tutaj będzie o wiele lepiej z tymi eliksirami, no. E, czekajcie, to, to mam otworzyć, nie? I co, to jest lekcja Wingardium Leviosa, czy co? Bo szczerze nie wiem, o co chodzi w tym poziomie. No i został wyjaśniony Harry.
Super. Zostały nam dwa zaklęcia tak naprawdę. No, trzy zaklęcia tak naprawdę. Światło, Expecto Patronum. No i tutaj peleryna niewidka. Aha, Ron miał tego ptaka obstrzanego w tym levelu. Znaczy, w tym roku. Tylko... A, jak się mam cofnąć teraz? A, po prostu Y jeszcze raz. Dobra, no to lecimy. Ale chyba... No, dwadzieścia pięć minut. W tym, w tym miejscu sobie zakończymy już. Widzimy się w następnym odcinku już jutro. Do zobaczenia i cześć.